Hej, witam Was w poniedziałek. Zdaję sobie sprawę, że nowego vloga jeszcze nie ma. To znaczy go wrzuciłam, ale jak się okazało, dźwięk nie grał. Nie, dźwięk nie szedł w parze z obrazem, także będę musiała go uploadować jeszcze raz. Dopiero wróciłam do domu, ponieważ cały dzień praktycznie spędziliśmy w szpitalu. Nic poważnego, po prostu musieliśmy coś załatwić. Niezwiązanego ze mną, żeby nie było. I będąc w szpitalu był tam sklep i kupiłam sobie takie coś, co się nazywa kurczak na patyku. I on ma mniej niż 2% tłuszczu, na 68 kalorii na jedną paczkę, 0,7 gram tłuszczy, 0,3 gram węglowodanów, 2,5 gram cukru i 0,9 gram soli. Zobaczymy, jak to będzie smakować. 100% pierś z kurczaka i jest o smaku chińskim. Też wygląda to właśnie tak. Zjemy i zobaczymy. Także tak, mam nadzieję, że już w tym tygodniu normalnie zuploaduję Wam vloga. Wrzucę go na czas w niedzielę i że nie będzie z tym żadnych problemów, bo naprawdę ostatnio coś mi nie wychodzi do wrzucania tych vlogów na czas. Także musicie mi wybaczyć. Cześć, witam Was serdecznie w nowym tygodniu. Z góry chciałam Was przeprosić, że nie było vloga teraz w niedzielę, dlatego że ten tydzień miałam bardzo zabiegany, miałam również nie za fajny ten tydzień, było dużo roboty, dostałam swoje dni i naprawdę się źle czułam i po prostu nie miałam nawet co Wam nagrywać, bo albo leżałam i umierałam, albo byłam w pracy, albo w ogóle było jakoś tak, że nawet nie miałam nic ciekawego Wam do pokazania. Także zaczynamy nowy vlog. W tym tygodniu mam troszkę do pogadania z Wami. Także na pewno się odezwę i pogadamy. Możliwe, że nie dzisiaj, ale jutro albo pojutrze na pewno będę miała Wam coś do powiedzenia, także na pewno ten vlog już w niedzielę wyląduje. A dzisiaj kupiłam sobie teraz... światło. Kupiłam sobie teraz w Home Bargainie taką miseczkę ceramiczną. Miałam dwie, ale oczywiście umyłam jedną i stukłam, bo mi wyleciała z rąk, także huraja. I one się nadają i do piekarnika, i do mikrofali, a one są bardzo malutkie, także akurat się sprawdzą jak dla mnie. I kolejna rzecz, którą będę właśnie do tej miseczki wsadzać, jest to tłuszczyk. <laughs> Jest to tuńczyk w wiosennej wodzie. Tak przynajmniej piszę. Tuńczyk w wodzie. I do tego będę dawała sobie kukurydzę.
Oraz majonez. I zamiast kupywać już gotowe, bo miałam zamiar kupić w ogóle z Weight Watchersa już gotowe tuńczyka w majonezie z kukurydzą, stwierdziłam, że mam kuńczyka. Co jest z moim językiem dzisiaj nie tak? Mam tuńczyka w domu, także dokupiłam tylko kukurydzę, majonez również miałam w domu. I tak będzie wyglądał mój lunch dzisiaj. I to chyba na razie tyle będzie. Także odezwę się. Do zobaczyska. Dzisiaj na obiad kurczaczek razem z warzywami. Hej, miałam się do Was odezwać i jak widzicie, dopiero odzywam się dzisiaj, czyli w piątek. Przepraszam Was bardzo, ale ostatnie tygodnie naprawdę nie należą do najlepszych. Po pierwsze, chciałam Wam powiedzieć, że no koniec tego roku zaczął się dobrze, jak i źle. Pierwszą dobrą rzeczą, jaką jest, to obecnie schudłam już 20 kilo, w sumie już ponad 20 kilo i to jest ta dobra wiadomość, bardzo się z tego cieszę, nie mogłam się już doczekać. Swój pierwszy cel już osiągnęłam, także kolejny będzie za kolejne 20 kilo. Dobrze liczę? No prawie za 20 kilo. A z tych gorszych rzeczy, no to <laughs> miałam problematyczną sytuację, ponieważ ktoś mi się włamał na moje konta i miałam problemy z bankiem, z PayPalem, z Facebookiem, musiałam pousuwać swojego Facebooka i tak dalej. Dlatego też się do Was nie odzywałam, bo nie miałam czasu. Większość tych dni, które normalnie bym nagrywała, musiałam załatwiać, musiałam jeździć, musiałam dzwonić, a dzwonić się tutaj gdziekolwiek to jest naprawdę godzina czasu, 40 minut, żeby gdziekolwiek się dodzwonić, cokolwiek załatwić, gdziekolwiek dojechać też jest daleko, także na tym właśnie spędziłam czas. Również miałam troszeczkę załatwiania ze swoim narzeczonym. Z nim również spędziłam dużo czasu w ośrodkach publicznych, wiecie, i po prostu nie miałam czasu nagrywać. Dzisiaj będziemy jechać do Birmingham, będziemy jechać na Christmas Market. Mam nadzieję, że coś tam nagram. Mam zamiar iść również tam do Topshopu, ponieważ są teraz promocje w Topshopie i mam zamiar sobie kupić buty.
O ile jakieś znajdę na promce. Jak nie, to poczekam dopiero do Boxing Day i możliwe, że wejdziemy do Primarka, więc pokażę Wam, jak jest w największym Primarku na świecie. Bo właśnie największy Primark na świecie znajduje się w Birmingham. Także to tyle chyba. Tak jak mówię, ostatnie dni, ostatnie w sumie tygodnie nie były dla mnie najlepsze. Naprawdę miałam dużo załatwiania, dużo zmartwień i naprawdę no nie było przyjemnie i nie miałam czasu ani ochoty dla Was nagrywać. Musicie mi wybaczyć. Wiem, że vlogi powinny być tygodniowe. Tak jak widzicie, w tamtym tygodniu nie pojawił się vlog właśnie z tych względów, że w poniedziałek załatwiałam sprawę z moim narzeczonym. Potem zaczęły się właśnie te problemy z hakowaniem i musiałam naprawdę dzwonić i do banku, i do PayPala, i reportować na policję i w ogóle. Ale muszę się Wam pochwalić, ponieważ dzisiaj w pracy wygrałam Fitbita. Wygrałam dzisiaj w pracy Fitbita, ponieważ mieliśmy losowanie w tamtym tygodniu, mogliśmy kupić losy. W sensie, w tamtym tygodniu mogliśmy kupić losy, dzisiaj było losowanie i udało mi się wygrać Fitbita. Zaraz Wam pokażę. Gdzie ten Fitbit? Uuu! Uj, nie w tą stronę. Fitbit Inspire. Pewnie to jest jakaś tańsza wersja, nie ta co ja mam. Ja mam Charge 3. Ale nadal się cieszę, bo wzięłam los tylko za 3 funty, a wygrałam cokolwiek. Mówię, może raz mi się poszczęści, może chociaż coś dobrego <laughs> mi się uda. Chociaż raz przed świętami jakaś dobra rzecz mi się przytrafi, bo naprawdę uff, ciężko. Ciężko. No, ale jest. Jeszcze nie wiem, co z nim zrobię. Zobaczę w ogóle, ile on kosztuje na necie, bo tak jak mówiłam, ja mam już jednego Fitbita, więc mi nie jest potrzebny. Albo go odsprzedam, albo dam siostrze na święta. Zależy, ile będzie kosztować. Także tyle. Pewnie będzie jeszcze montaż z German Market, German Christmas Market. Ale to dopiero na wieczór.
Hej, odzywam się w niedzielę, zaraz będę montować vloga, ale przed tym chciałabym z wami jeszcze chwilę pogadać. Chciałabym dodać coś do tego, co mówiłam. I tak jak wam mówiłam, jestem już ponad 2 miesiące po zabiegu i schudłam ponad 20 kilo. I może pewnie zastanawiacie się, jak się czuję po tym, gdy tyle schudłam, czy coś się zmieniło, czy cokolwiek się zmieniło, ponieważ wiem, że są takie pytania, wiem, że ludzie się zastanawiają, jak to wygląda właśnie po schudnięciu tylu kilogramów. Jak wiecie, to nie jest mój cel. 20 kilo to nie jest wystarczająco. Oczywiście jakby było, to na pewno bym nie szła na operację, gdyby 20 kilo tylko mi starczyło do schudnięcia. Przez to mam co najmniej jeszcze kolejne 20.
Ale coś zmieniło. Zmieniło się to, że czuję się lżejsza. Czuję się lżejsza. Na przykład chodząc po schodach, czuję, że mam więcej siły. Czuję, że jak podskakuję, to mam więcej siły. Gdy chodzę, mam więcej siły. No i oczywiście ubrania. Po ubraniach widać najbardziej. Najbardziej jest to zauważalne. I tak poza tym, czy cokolwiek się zmieniło oprócz tego, że moje ubrania już na mnie nie pasują albo pasują lepiej, bo niektóre ubrania mam, które były na mnie za małe, bo przytyłam i teraz się w nie mieszczę. Oprócz tego ludzie zauważają to, że schudłam w końcu. Na początku ty widzisz, że rzucasz wagę, widzisz, że waga się zmienia, jednak ludzie na początku tego tak nie zauważają, zwłaszcza gdy naprawdę masz dużo do schudnięcia. U mnie to naprawdę jest dużo i tak jak mówię, zostało mi co najmniej 20 kilo do schudnięcia. W tym momencie już ludzie zauważają, mówią mi, że ładnie wyglądam, że promienieję, że widać, że schudłam. W pracy nawet się mnie pytali, czy stosuję jakieś diety i tak dalej. Są ciekawi, jak to schudłam, bo powiedzieli mi, że widać. Ciocia mi prawi komplementy. Za każdym razem, jak ją widzę, to mówi, że coraz więcej chudnę, chociaż ta waga tak szybko nie leci. A tak poza tym, tak jak mówię, no czuję się po prostu lżej, czuję się troszkę lepiej w swoim ciele, jednak potrzebuję jeszcze trochę schudnąć, żeby się czuć pewniej. Teraz się czuję ok i chociaż ważę mniej niż ostatnim razem, gdy schudłam, jakoś nie czuję się tak pewnie jak wtedy. Mam wrażenie, że wtedy nie miałam problemu z tym, żeby pokazywać mojego brzucha. W tym momencie przez to, że już ważyłam tak dużo i miałam problem w ogóle z jakimkolwiek pokazywaniem brzucha, po prostu próbowałam go jak najbardziej zakryć. W tym momencie dopiero przełamuję się i dopiero teraz powoli zaczynam ten swój brzuch pokazywać nawet w jeansach, tak? Także tak to wygląda. Przy okazji, gdy tu jestem, to może pokażę Wam, jak w tym momencie wygląda moje ciało, bo jak widzicie, mam duże lustro. Także tak. Może ściągnę tą bluzkę.
Widzicie te spodnie? Patrzcie w ogóle na to. Te spodnie. O, może nie to pokażę wam to. Patrzcie. To są moje spodnie dresowe. One już wyglądają tak okropnie, ponieważ są już tak bardzo za duże, że ja je już muszę tak na maksa podciągać i wtedy je tak podciągać i wtedy je tak ściskam. Jak najbardziej się da, już bardziej ścisnąć ich nie da. Tak wygląda mój brzuch w dresach teraz, w tym momencie, po schudnięciu 20 kilo. Pokażę wam, bo widzicie, ja nadal noszę takie bluzki. Ta bluzka w ogóle nigdy nie była na mnie taka luźna, no ale teraz wszystko się robi luźne. Więc o, pokażę wam. Tak teraz wyglądam z boku. A tak z przodu. Jeżeli jesteście na grupie polskiej czy zagranicznej, pewnie widzieliście moje zdjęcie. Chwaliłam się tym, że w końcu mam jakąkolwiek talię, że robi mi się w końcu jakikolwiek wygląd sylwetki. Mi się wydaje, że jestem klepsydrą, tylko przez to, że jestem grubsza, to tego aż tak bardzo nie widać. Jednak porównując zdjęcia teraz i z przedtem, widać różnicę. Jeszcze tak wygląda. Tak wyglądam z boku. I z przodu. Dobra. Dziękuję za uwagę. I widzę Was po świętach. Bo następny vlog już będzie świąteczny. O ile cokolwiek będę nagrywać, może coś uda mi się takie, wiecie, wstawki zrobić świąt. Jak nie, to może z Boxing Day. I to tyle. Także ja życzę Wam wspaniałych świąt i pamiętajcie, żeby spędzić te święta z rodziną, w miłym gronie. I życzę Wam powodzenia, bo dla wszystkich osób, które są po operacji bariatrycznej, na pewno święta są trudne, gdy wszyscy zajadają się pysznościami, a my musimy po kawałeczku i po malutkich porcjach. Ale tak jak mówię, wesołych świąt, kochani. I widzę Was w kolejnym vlogu. Pa, pa.